Siemaneczko, pokażę Wam dzisiaj działającego glitcha na to RP. Zresztą witam po dłuższej przerwie. Tu jak widać 29 level, prawie 29,5. Asystowany tryb celowania i będziemy tu dołączać do kogoś z innym trybem celowania. Ja tu użyję na PS4 A Nawaka, jest na swobodnym na wszystkich platformach. Udajemy się w miejsce tej pejoty, którą ja tu używam. I tutaj tak, będziemy rzucać sobie granat pod nogi, szybko przechodzili na sklep PlayStation czy sklep Xboxa i dołączali do kogoś z innym trybem celowania. Pierwszy komunikat będziemy potwierdzali, drugi anulować i szybko do PJ. Czyli tak, udaje się w miejsce PJ, rzucam granat pod nogi, szybko start, sklep Microsoftu albo PlayStation. Na tym ekranie dołączam do kogoś z innym trybem celowania i pierwszy komunikat potwierdzam, drugi anuluję. Tu bez pośpiechu. Potwierdzam, anuluję i teraz szybko do PJ. Szybko do PJ, strzałka w prawo, żremy tą PJ. Jakaś tam animacja. Będziemy królikiem, no bo to wielkanocny ten jest update, kurde, no to będziemy ciągle królikiem. Odrodzi nas, spadniemy spod mapy, bang. Odrodzi nas koło szpitala, ale RP nam zaliczy. Miałem 29 level, niecałe pół. Pokażę 29, prawie już 30. Tu jest akurat ta miejscówka najlepsza, blisko szpital, blisko nas tu respi. Wracamy w to samo miejsce, tu pokażę, gdzie to jest. Robimy to samo. Rzucamy granat pod nogi, szybko wchodzimy w start, no pauzę, przechodzimy na sklep, albo tam PlayStation Store, albo Microsoft, coś tam, nie wiem, już nie pamiętam jak to się nazywa. I na tym sklepie po prostu dołączamy do kogoś z innym trybem celowania. Pierwszy komunikat potwierdzamy, drugi anulujemy i jak siebie zobaczymy na czarno-białym ekranie, szybko podbiegamy do tej pejoty, klikamy strzałkę w prawo, czyli rzuciłem granat, szybko na sklep, dołączam do kogoś z innym trybem celowania. My tam wybuchniemy, ale to nieważne. Pierwszy komunikat potwierdzamy, drugi anulujemy. I z tymi komunikatami nie spieszcie się. Anuluję, teraz szybko biegnę do pejoty, znowu klikam w prawo, żreją. Znowu tu przerywnik, będę znowu królikiem pod mapą, spadnę, zdechnę, odrodzę się koło szpitala. Wracam na to samo <laughs> miejsce, robię tak w kółko. Nie jest to tak samo szybkie jak kiedyś.
Ja się tu nie wygłupiłem jak majonez, że wrzuciłem film sprzed pół roku, kurwa, co działa, działa, potem wyszedł na głupka, że nie działa, bo jednak nie działa to tak, jak powinno. Ja pokazuję, no może spóźniony trochę jestem, 2 miesiące zresztą mnie tu nie było. Mi tam się nie śpieszy z tymi filmikami, nie zależy. Nie muszę być pierwszy z filmikami przede wszystkim, kurwa. Pokazuję działającą metodę, która działa na 100% za każdym razem. Inny tryb celowania, rzucacie granat pod giry na sklep. Na sklepie dołączacie do kogoś z innym celowaniem, potwierdzacie pierwszy komunikat, anulujecie drugi komunikat, szybko biegniecie kliknąć w prawo przy tej pejocie. Efekt jest jak widać. 3 próby pod rząd, wszystkie 3 udane, no tu nie ma co spierdolić. Glitch działa, no macie na to jeszcze pewnie ze 2 dni, no ale <coughs> niskie levele szybko sobie to nabiją. Ja pozdrawiam, wkrótce kolejne filmiki, następny pokażę z DMO, te respienie aut, ale to nie jest obejście patcha, bo to nie był patchowany glitch, tylko po tej zjebanej aktualizacji Xboxa i PS-a jest problemy z dołączaniem, dlatego trzeba do DMO używać innego teraz MTU, jak było 640 chyba, a teraz troszeczkę wyższego. Też wrzucę ten filmik, jak to robić, jakiego używać internetu i w ogóle. Także do zobaczenia wkrótce, do usłyszenia. Pozdrawiam, elo.